To jeżeli chodzi o przygodną miłość, to jaki kraj do tego jest najlepszy?
Już nawet odpalając jakiegoś, jakąś aplikację randkową, pierwsze co zauważycie, to ile macie tutaj matchów.
Co sądzisz o dziewczynach w Wietnamie?
O, to jest długi temat. Pamiętam pierwszy raz, jak poznałem jej rodzinę, to się pytali cały czas, kiedy ślub, kiedy ślub, kiedy ślub.
Co odpowiedziałeś?
Wietnam, e, dużo ludzi może to zaskoczyć, nie jest tutaj wcale tak, tak łatwo jak, jak w innych krajach Azji Południowo-Wschodniej.
Z czego to wynika? Teraz wyobrażam sobie, że twoja dziewczyna będzie to oglądać z translatorem <laughs> i tłumaczyć ten fragment <laughs> i robić notatki.
Tak, no, może tak być. Nie umie nawet czytać, nie umie pisać.
Mhm.
I wyobraź sobie, że takimi ludźmi musisz zarządzać. Dziewczyny w Wietnamie, mogę je porównać albo do, do innych krajów, do, do Ameryki Południowej, albo porównać do Polek, albo ogólnie się wypowiedzieć. Bardzo dobrze reagują na Europejczyków. Lubią nas, lubią, lubią Polaków.
Mhm.
Więc jeśli ktoś jest z Europy, czy, czy ze Stanów, czy z Kanady, z Australii, to zawsze będzie miał za to dodatkowe punkty. No i dużo ludzi właśnie na forach, na jakichś mediach społecznościowych komentuje, że to przez pieniądze, że jesteśmy dla nich taką świnią do dojenia, <laughs> taką krową.
Mhm.
To nie jest do końca prawda, bo Europejczycy...
Ale może też tak być.
Może tak, jasne, że może tak być.
Zwłaszcza jeżeli chodzi o jakichś takich starszych kolesi.
Dokładnie, no wiesz, starsi kolesie też zazwyczaj umawiają się ze starszymi dziewczynami. Nie mówię tutaj o, o takich kobietach, co można je kupić, ale znam kilku starszych gości, co też ma starsze Wietnamki i też nie narzekają, po prostu dobrali się wiekowo. No i też im się właśnie podoba taka azjatycka uroda. Ale jeżeli chodzi o, o całokształt takich kobiet, z którymi ja się spotykam, jest zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej. W sensie mamy tutaj więcej, więcej możliwości niż w Europie. Już nawet odpalając jakiegoś, jakąś aplikację randkową, pierwsze co zauważycie, to ile macie tutaj matchów. Sam osobiście bardzo dawno nie korzystałem z takich aplikacji, ale pamiętam pierwszy raz będąc w Wietnamie czy w Tajlandii, jak tylko odpalałem i patrzyłem, ile tam matchy łapałem z tymi dziewczynami, to po prostu byłem w szoku.
Mhm.
<laughs>
Nie wiedziałeś, co włożyć ręce.
No, dokładnie.
A czy takie randkowanie różniło się jakoś od takiego randkowania w Polsce, jeżeli chodzi o aplikację? Mhm.
Ja jestem bezpośredni, jak mam matcha, może z dwa, trzy zdania zamienię i od razu chcę się umawiać. Więc biorąc pod uwagę to, że tych matchów było dużo więcej, więc było po prostu więcej możliwości. W Europie jak masz trzy matche i wszystkie trzy y, próbujesz y, zaprosić na spotkanie i trzy ci wypadną, no to nie masz żadnego. A jak masz dwadzieścia i trzy ci wypadną, to dalej masz siedemnaście. <laughs> Więc y, to jest po prostu kwestia matematyki, tak?
To jeżeli chodzi o przygodną miłość, to jaki kraj do tego jest najlepszy?
Uff, myślę, że najlepszy, to zależy czy, zależy, czy masz umiejętności językowe. Zależy, czy umiesz mówić po angielsku. Bo jeżeli nie, to uderzałbym do Ameryki Południowej.
Generalnie w Ameryce Południowej bardzo, bardzo słabo funkcjonowały takie aplikacje randkowe, dlatego najlepsza opcja to iść po prostu na imprezę. I na imprezie co? Nie musisz za bardzo się do tych dziewczyn odzywać, tak? Podchodzisz, zaczynasz tańczyć, jak umiesz się dobrze bawić na parkiecie, to, to na pewno kogoś poznasz. Natomiast jeżeli znasz język angielski, to Azja Południowo-Wschodnia, Filipiny zdecydowanie górują i Tajlandia. Wietnam, dużo ludzi może to zaskoczyć, nie jest tutaj wcale tak, tak łatwo jak, jak w innych krajach Azji Południowo-Wschodniej.
Z czego to wynika?
Myślę, że to jest kultura. Myślę, że to jest kulturowa rzecz i Wietnamki też są bardziej nieśmiałe niż Filipinki czy Tajki. Też gorzej mówią, gorzej mówią po angielsku, więc nie są tak nastawione pozytywnie na, na Europejczyków czy Amerykanów.
Mhm.
Nie, nie to, że nie są nastawione pozytywnie, tylko się wstydzą po prostu. Wstydzą się spotkać, bo boją się, że się nie dogadają, tak?
Mhm. Masz tutaj dziewczynę. Ile już jesteś razem?
No, trzy i pół roku razem.
Czy próbuje namówić cię na ślub?
Ani razu nie próbowała namówić, ale jej rodzina próbowała. Pamiętam pierwszy raz, jak poznałem jej rodzinę, to się pytali cały czas, kiedy ślub, kiedy ślub, kiedy ślub.
Co odpowiedziałeś?
Wiesz co, próbowałem to jakoś tak odbić w sensie żartu, że może jutro, może za pięć lat, <laughs> nie wiem, nie wiem, albo coś mówiłem zawsze, żeby ja was poznałem, ale ona jeszcze nie poznała mojej rodziny, więc nie wiem, czy się zgodzą. E, więc próbowałem tak to trochę obrócić. Generalnie to jest normalna sprawa, bo Wietnamczycy są bardzo tradycyjni. I jak się spotykasz z dziewczyną, to nie jest tak, że takie randkowanie bez żadnych e, zobowiązań, tylko to jest już taka, taki trial do małżeństwa.
Jak do tego podchodzisz? Czy planujesz e, wziąć ślub w przyszłości, czy nigdy?
Nie, no zdecydowanie bym planował wziąć ślub.
Kiedy?
Po prostu dużo ludzi, dużo ludzi e, mnie to ostatnio pyta. <laughs> Nie wiem kiedy.
Cały czas ta rodzina.
Nie wiem, jako facet mamy, jako faceci mamy o tyle dobrze, że dla nas ten zegar biologiczny cyka trochę wolniej, więc mnie się generalnie ze ślubem nie śpieszy, a czy chciałbym wziąć głównie ze względu na to, żeby mieć dzieci w przyszłości.
Teraz wyobrażam sobie, że twoja dziewczyna będzie to oglądać z translatorem <laughs> i tłumaczyć ten fragment <laughs> i robić notatki.
Tak, no, może tak być. <laughs>
Wspominałeś, gdy rozmawialiśmy wcześniej, o opcji na wojsko.
Mm.
Dlaczego? Skoro tu jest raj, dlaczego myślisz o tym, że być może wrócisz do Polski i pójdziesz do wojska?
Dlaczego do wojska? Wiesz co, myślę, że kiedyś jak facet żył w każdej, w, od zarania dziejów, czy to byłeś w średniowieczu, czy w prehistorii, Każdy facet w pewnym momencie szedł na wojnę, szedł się bić. Brakuje takiego, brakowało takiego, no, znaczy w dzisiejszych czasach brakuje nam takiego pierwotnego instynktu, żeby oddać życie za coś większego.
Mhm. Nie pytałem cię o to, czy będziemy o tym rozmawiać, czy nie, ale myślę, że to jest ciekawy temat i na przykład cytat z tego może być dobrym bajtem albo pójść na miniaturkę. Ile twoja dziewczyna ma mieszkań na wynajem?
W tej chwili ma około piętnastu mieszkań. Po prostu ona wynajmuje te mieszkania, ona ich nie kupuje.
Mhm.
Tylko bierze umowę z, z, loka-, z, z właścicielem mieszkania i robi pod wynajem.
Czy jest naprawdę dużo pracy przy tym, czy nie? Jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o wynajem, to nie, ale ona też ma firmę sprzątającą. I ta firma sprzątająca pochłania bardzo dużo pracy i, i też nerwów, bo to jest praca z ludźmi, co bardzo dużo z nich jest niewyedukowanych, nie umie nawet czytać, nie umie pisać.
Mhm.
I wyobraź sobie, że takimi ludźmi musisz zarządzać. Więc tak, dużo problemów się pojawia i z tego z powodu ma też sporo stresu.
Czyli pojawiają się problemy.
Ale jeżeli chodzi o samo Airbnb, to jest dość łatwy, dość łatwy biznes do prowadzenia.
Mhm.
Tylko że ona robi też tą firmę sprzątającą nie pod samo, sam fakt, żeby tą firmę rozwijać, tylko to jest taka przykrywka trochę. Bo to, że prowadzi tą firmę, daje jej dużo kontaktów wśród ludzi, którzy zajmują się nieruchomościami. A wiadomo, kontakty, zwłaszcza w Azji, to jest bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o prowadzenie biznesu. Z Wietnamką takiej rozmowy nie doświadczysz.
To samo słyszałem o Tajkach. Opowiedz mi o mentalności Wietnamek. W jaki sposób są inne od dziewczyn z Polski?
Od życia. Mało też ich obchodzą rzeczy takie psychologiczne na przykład.
Czy to jest problem dla ciebie?
Ale nie chcę też robić Polakom przypału. <laughs> Zazwyczaj mówię, że jestem z Rosji.
To czy wtedy lokalne dziewczyny zaakceptują taki związek na niedłuższą metę? Możecie zostawić komentarz na dole, suba, kciuka w górę na początku kanału. To bardzo potrzebna pomoc. Z góry dziękuję. Gdzie ci można znaleźć?
Prowadzę od miesiąca Instagrama, Imperium Paszportu, no i prowadzę też YouTube'a. Na razie robię shorty, ale myślę, że zacznę też nakręcać dłuższe wypowiedzi.